Moi drodzy, właśnie tak się zastanawiam, jak ci wszyscy influencerzy nagrywają te rolki z samochodu, że zawsze widać kierownicę, żeby pokazać markę samochodu oczywiście, którym jeżdżą. Nie wiem, jak oni to ustawiają. Chyba sobie jakoś za plecami to ustawiają. W każdym razie jakby nie o to tutaj chodzi. Film dla tych, którzy obserwują publicznie prowadzone przeze mnie portfele. Dzisiaj zamknąłem pozycję na spółce Cognor. Pozycję, jak pamiętacie, otworzyłem spekulacyjnie w piątek, wykorzystując te ogromne spadki. Dzisiaj zamykam, inkasuję szybkie około, jeśli dobrze liczę, 8% zysku. I to tyle, jeśli chodzi o tą transakcję. Wejście było oportunistyczne, wykorzystałem okazję, wychodzę. Nie wypowiadam się na temat spółki. Spółka interesująca, można ją rozważać pod różnymi kątami w kontekście zużycia stali w tym momencie na wojnie i po wojnie do odbudowy Ukrainy. Natomiast nie taki był cel tej transakcji. Cel był wybitnie spekulacyjny, oportunistyczny i został osiągnięty. Ci, którzy jeszcze nie śledzą moich publicznych portfeli, możecie to zrobić, zarejestrować się bezpłatnie pod adresem aktywnyportfel.pl. Znajdziecie tam trzy prowadzone przeze mnie publicznie portfele. Portfel GPW właśnie oraz portfele międzynarodowe, portfel aktywny i portfel pasywny. Cześć i powodzenia na rynkach.